Gdy mówi się o grach V R, często padanym argumentem jest to, że gry są krótkie i po części się z tym zgodzę. Ale jest coraz więcej wyjątków od tej reguły. Asgard's Wrath to unikalna hybryda łącząca wiele gatunków i mechanik w jeden wielki, solidny action R P G, dorzucając elementy logiczne, platformowe i taktyczne. Jest to kolejna produkcja ekskluzywna dla pecetowego Oculus Store, który na Vive czy Index działa w porządku, dzięki programowi Revive. W Asgard wcielamy się w nordyckiego boga, który będzie wchłaniać wielu różnych bohaterów, między którymi będziemy się przełączać z rozdziału na rozdział. Między questami lądujemy w karczmie bogów, w której możemy porozmawiać, wykraftować gear, sprzedać lub kupić zioło i posadzić kwiatki dające nam pasywne ulepszenia. System walki jest dość rozbudowany dla V R. Będziemy władać mieczem, laską, łukiem, procą, toporem, lancą. No od cholery tego jest. Gra zachęca nas do robienia pary przez podświetlanie ataków przeciwników, które pozwalają nam zablokować jego akcje, by zadać krytyczne obrażenia. I tutaj też jest problem, bo na dłuższą metę walka zacznie nas nużyć. Często gra nas zamyka w mikroskopijnych arenach, gdzie musimy pokonać wszystkich, by iść dalej. A przeciwnicy mają stosunkowo dużo H P. Balans uzbrojenia też nie należy do najlepszych stron Asgard's Wrath, ponieważ pod koniec gry dostajesz opelancę, która zabija wszystko z łatwością, jak lubisz się fizycznie napocić. Oprócz typowego arena slashera, gra lubi nas zaskoczyć pobocznymi aktywnościami, jak na przykład doświadczymy rymowanych zagadek krasnali, areny walki, zabawy w Gdzie jest Wally i odkrywania wcześniej niedostępnych fragmentów światów, ponieważ ta gra inspirowała się mocno serią Darksiders, pod tym kątem dodając warstwę replayability, blokując przejścia, dopóki nie uzyskamy odpowiedniej umiejętności, postaci lub broni. Gra posiada też element taktyczny. W trakcie gry będziemy przemieniać zwierzęta Furies, którzy będą gotowi na nasze rozkazy. Każde z tych zwierząt ma swoje unikatowe funkcje, które będą wymagane do rozwiązywania zagadek logicznych czy unikania pułapek. Oprócz tego znajdziemy specjalne ołtarze boskie, gdzie możemy wrócić do postawy Boga, gdzie zabawimy się w klocki Lego. Będziemy przestawiać obiekty tu i tam, by otworzyć jakieś przejście. Znajdziemy też sekcję Wave Defense, przypominające te z gier mobilnych, gdzie będziemy ciągnąć za wajchy i atakować hordy nadchodzących wrogów. Asgard's Wrath oferuje duże światy do przemierzenia, choć główny wątek jest strasznie liniowy. Jedną z największych wad gry jest loot i zarządzanie ekwipunkiem. Gra pozwala nam zabawić się w zielarza, co chwilę będą w naszych oczach świecić kwiatuszki i inne bezużyteczne obiekty, które fizycznie musimy podnosić i umieszczać w naszej kieszeni.
Większość rzeczy, które podnosisz, do niczego ci się nie przyda, a limit zawartości jest mocno ograniczony, co powoduje, że co chwilę będziesz widzieć komunikat Inventory Full. Niestety gra nie potrafi w prosty, szybki sposób dać nam znać, jakie przedmioty są dla nas kluczowe, jakie składniki potrzebujemy do tworzenia mikstur czy ulepszeń, a co najlepsze, nie daje nam absolutnie żadnych poszlak, jak i gdzie pewne przedmioty znaleźć. Gra ma też problem z czkawkami i zacięciami. Ten R P G jest tak duży, detaliczny i śliczny, że na high czy ultra wasze komputery będą płakać z bólu. Musiałem zejść na nisko-średnie ustawienia, by grać w miarę stabilnie z włączonym streamem, choć duża ilość przeciwników w moim obszarze wywoływała spore zacięcia. Ścieżka dźwiękowa jest świetna, dialogi są dobrze zagrane, a orkiestrowy soundtrack to majstersztyk, panie. Świetna muzyka dodająca imersji, która w żaden sposób nie irytuje. Jeżeli jesteście skłonni przeżyć czasem ciężkie zagadki logiczne, problemy optymalizacyjne, długie czasy ładowania, ciągłe podnoszenie lootu i dość powtarzalną walkę, to Asgard's Wrath zaoferuje Wam naprawdę solidne siedemnaście godzin zabawy. Jest to jedna z tych rzadkich gier V R, gdzie masz ochotę do niej wrócić po jakimś czasie, by zobaczyć, co nie było wcześniej dla Ciebie dostępne, a zabawa, jaką oferuje, wciąga na tyle, że nie doświadczasz tych wad, o których zdajesz sobie sprawę, gdy odłożysz gogle. Bez wątpienia jest to jedna z najambitniejszych gier na V R i czuć, że to porządny tytuł stworzony z sercem. Masa ciekawych pomysłów, intrygujący, ale też nienachalny nordycki lore pochłaniał mnie w ten świat i chciałem wiedzieć więcej o misji, jaką zleca nam Loki. Ja bawiłem się bardzo dobrze grając w Asgard's Wrath i byłem co rozdział zaskakiwany nowymi pomysłami twórców. Gra dostaje ode mnie mocne osiem i pół. Dałbym dziewięć, jakby naprawili technikalia, ale niestety tego nie zrobią. Oto kolejny must have dla każdego posiadacza V R z dostępem do dobrego komputera. Wybitny Dżem.